Cześć! Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka sposobów na ozdabianie swoich notatek, swoich kalendarzy, czy na przykład listy rzeczy do zrobienia. E, mam tutaj kilka przykładów. Pierwszym z nich jest zwykła gałązka z mm, listkami. Wystarczy, że namalujecie jedną e, prostą linię, a do niej dorysujecie drobne kółeczka, które są delikatnie spłaszczone. Drugim, drugim sposobem jest po prostu narysowanie linii przerwanej, która w połączeniu z jakimś fajnym kolorem czy cieniem naprawdę daje ciekawy efekt. Trzecim jest linia przerwana, ale pomiędzy liniami wstawione kropki. Tutaj ten efekt też można jeszcze fajniej pokazać, jeśli dodacie dwa kolory. Czwartą opcją jest zrobienie zwykłej chorągiewki. W momencie, kiedy wpiszecie tutaj jakiś tytuł, tekst, ten ozdobnik nie dość, że będzie ładny, to jeszcze będzie funkcjonalny. Piątym przykładem jest girlanda. Girlanda bardzo prosta, ponieważ złożona ze zwykłych trójkątów, którą możecie ozdobić na przykład górę kartki czy kalendarza. Szóstym sposobem są zwykłe jakby koraliki, które są zawieszone na sznurku. Siódmym sposobem jest linia ciągła, która jest przerywana różną ilością, może być przerywana różną ilością kropek. U mnie akurat wyszły po dwie, ale możecie to robić w dowolnym ustawieniu, w dowolnej ilości kropek. Ósmym sposobem jest po prostu strzałka. Strzałka Amora, którą kończymy jakimś na przykład ciekawym kolorem i dodajemy ją po dwóch czy trzech stronach kartki. Dziewiątym sposobem są dwie strzały Amora, które są połączone na środku serduszkiem. To może być fajny ozdobnik na przykład nad tytułem czy pod tytułem. I dziesiątym sposobem jest ta sama girlanda, którą rysowałam na samej górze, ale już jest zrobiona z dwóch gałązek i na środku, jeśli to na przykład jest czternastego lutego, możecie narysować serducho. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że swoje prace zostawicie nam w komentarzach.